Cześć, chciałbym Ci dzisiaj o czymś opowiedzieć. Mianowicie, jeżeli kojarzysz mnie z trochę poprzednich lat, to pewnie wiesz, że byłem aktywny na wielu grupach na Facebooku, troszeczkę na LinkedInie. Ale no niestety to już nie są te same miejsca. Zostały zabite przez reklamy, przez różne osoby, które tam działały i nie działały. No i powiedzmy sobie szczerze, przez brak moderacji. Więc w związku z tym jakiś czas temu zacząłem szukać społeczności, w której mógłbym wymieniać swoją wiedzę, czerpać sam wiedzę od różnych osób. I pojawił się Sebastian Koczyk ze swoją społecznością Analiza Live i dołączyłem do niej jakiś czas temu. Więc jest to społeczność dla analityków, stworzona przez analityków, przez analityków dzielących się wiedzą i chętnych do pomocy, bo muszę przyznać, jest to dosyć aktywna społeczność. Więc już Ci ją pokazuję. Więc jak widzisz, jest to pewna platforma, w której gromadzą się analitycy. Jest tu całkiem sporo osób, rzecz jasna, ja Ci zamażę te osoby, więc zobaczysz tylko mnie, ale jest tu całkiem pokaźna liczba osób już w tym momencie. Jest czterdzieści sześć osób, także jest z kim naprawdę pogadać. Ale co wyróżnia tą społeczność względem tego, co było na Facebooku? Bo rzecz jasna, my tutaj całkiem sporo gadamy, no nie? Są nawet jakieś fajne wydarzenia, są nawet jakieś fajne konkursy, no nie? Na przykład aktywista miesiąca, e, co nawet uda mi się może zgarnąć w tym miesiącu, jak widzisz. E, poza tym, że mamy forum dyskusyjne, na którym całkiem sporo się dzieje i rzecz jasna mamy już ciekawe osoby, więc też jak dołączysz, będzie fajnie. To jeszcze są tu pewne takie mini kursy, które naprawdę, <laughs> jakbym zaczynał analizę, chciałbym coś takiego mieć. Baza wiedzy i szablonów, słowniki, samo wprowadzenie do analizy, jak do analizy biznesowej, do B P M N-a, U M L-a, projekt od początku do końca, który właśnie się dzieje, bo to jest taki nasz projekcik wewnętrzny, który Sebastian prowadzi. No jest tego sporo, a przede wszystkim jest to, czyli warsztaty, webinary i prelekcje. W tym momencie jest trzydzieści siedem różnych prelekcji. To jest naprawdę dużo materiału, bo każda trwa co najmniej godzinę. Są nawet materiały od pana Zielińskiego z modelowania zachowań chociażby. No ja osobiście, jakbym zaczynał z analizą, to bym to bardzo chciał. No, a w związku z tym, co dwa tygodnie mniej więcej Są różne wydarzenia, które są tymi, tymi webinarami, tak? Więc masz tutaj dobre praktyki na przykład, będą siódmego, profil i rola, o, co to? U X-a w organizacji. Szczerze, szczo-, sztos temat, można się włączyć live i rozmawiać z prowadzącym w trakcie e, tworzenia tego nagrania webinaru, e, co rzecz jasna potem trafia tutaj. Aha, i żeby było mało, to jak nie masz czasu obejrzeć całego, to masz podsumowanie i dzięki temu wiesz, czy już tak naprawdę to jest ten temat, który powinieneś poznać. Dla mnie jest to społeczność, w którą naprawdę warto zainwestować, tym bardziej, że nie jest to jakoś drogie w kontekście opłaty rocznej czy, czy miesięcznej w porównaniu do zawartości, która tu naprawdę jest. No, nie ma co ukrywać, tu jest gruby materiał, który trzeba przerobić i Sebastian zrobił sztos robotę razem z wszystkimi prowadzącymi, którzy tutaj są i osobami, które dyskutują na czacie. No, ja wsiąkłem trochę w tą społeczność, jak widzisz, więc ja Cię bardzo zapraszam. Dołącz, spróbuj, nie musisz wchodzić na lifetime, możesz wpaść tutaj na miesiąc, dwa, skorzystać z kursów, się czegoś nauczyć, a zakładam, że jak wpadniesz miesiąc, dwa i spotkasz się z nami gdzieś na żywo, wsiąkniesz. <laughs> Także ja Ci to polecam. W opisie tego filmiku zostawiam Ci link. Do zobaczenia na żywo i w dyskusji na Analiza Live. Hej!